G T A trzy Tajemnice i Ciekawostki odcinek trzynasty. Opracowanie i montaż Goral dziewięć trzy. Dobra, tylko pójdę jeszcze strzelić sobie z armaty. Zacząłeś już nagrywać, co za kretyn, z kim ja pracuję. Witam was w kolejnym odcinku Tajemnic i Ciekawostek G T A trzy. Jak widzicie, dzisiejsza sytuacja jest trochę kryzysowa, bo zachciało mi się srać i musiałem pobiec szybko do parku. Nie udało mi się jednak uwolnić orki, więc będę musiał się w miarę sprężyć podczas tego odcinka, żeby nie narobić w gacie. W związku z tym, że mamy już trzynasty odcinek, mam nadzieję, że nie będzie on pechowym i ponownie stanę na wysokości zadania oraz pokażę wam ciekawostki warte waszej uwagi. Nie mam na chwilę obecną nic więcej do powiedzenia, więc wychodzimy z klopa i zabieramy się za pierwszą ciekawostkę. Będzie ona częściowo nawiązaniem do jednej z poprzednich ciekawostek. Mam nadzieję, że kojarzycie gazetkę z Elvisem Zombie. Możemy znaleźć na niej dodatkowo dwa ciekawe napisy, o których powiemy sobie za chwilę. Jak możecie zauważyć, pierwszym napisem jest Liberty Cock. W dosłownym tłumaczeniu oznacza to kutas wolności. Co ciekawe, twórcy poszli na łatwizny i takie same gazetki również z napisem Liberty Cock możemy znaleźć w Vice City. Drugim napisem jest brzmiący bardzo mądrze tekst Win Shit. W przetłumaczeniu oznacza to, że możemy wygrać gówno. Jeśli o gównie mowa, to muszę się pospieszyć, bo długo nie potrzymam. Zabieramy się zatem za kolejną ciekawostkę. Tym razem wrócimy się w stare dobre czasy i zobaczymy moją cudowną ucieczkę podczas drogi do więzienia. Jak sami się domyślacie, abym mógł wam pokazać tą ciekawostkę, należy rozpocząć nową grę. Tą ciekawostkę nadesłał mi Demrumrus jeden, za co należą mu się podziękowania. Dobra, zabieramy się do roboty, pojedźmy zatem za tymi dwoma debilami. Sam fakt, iż jadą na miejsce zdarzenia nie zwracając uwagi na uciekinierów, budzi pewne wątpliwości.
Siema, Eniu.
Paweł rządzi.
Lubię placki.
Dobra, zatrzymali się, więc idziemy na zwiady. Jak łatwo zauważyć, skurczybyki zamknęły się w swoich radiowozach, więc na wsiadaniu się skończyło. Sprawdźmy zatem, co powiedzą na małą demolkę. No tak i dalej mają nas w dupie. Morał tej bajki jest krótki i niektórym znany. Wolą opierdalać kebaba zamiast zająć się chamami. Jeszcze tylko odwiozę tego czuba z celi, walnę u niego klocka w domu i zabieramy się za kolejną ciekawostkę.
pięć kilo mniej w gaciach i człowiek od razu czuje się lżejszy na duchu. Kolejna ciekawostka będzie związana z autem, w którym właśnie jadę. Po raz drugi w serii tajemnic i ciekawostek G T A trzy wybierzemy się na złomowisko, aby zezłomować auto. Kolejny raz zobaczymy, w jaki sposób Rockstar zadrwił sobie z graczy. Dobra, wystarczy teraz, abyśmy podjechali i zezłomowali tego rupcia. Jak widzicie, jest to jedyne auto, którego zgniatarka nie jest w stanie zezłomować w G T A trzy, nie wliczając w to czołgu, którego do aut raczej zaliczyć się nie da. Sprawa jest o tyle dziwna, że jesteśmy w stanie zezłomować autokar, który jest kilkukrotnie cięższy od niezezłomowalnej Blisty.
Ale urwał!
Zabieramy się za następną ciekawostkę. Pamiętacie jeszcze Phila Cassidiego z G T A Vice City? Koleś uzależniony od moonshine whisky potrafił narobić niezłego zamieszania. Jeśli dodać do tego służbę w wojsku i lata praktyki z materiałami wybuchowymi, możemy otrzymać niezłą mieszankę. W misji T N T Whisky przez swoją głupotę stracił rękę, a my przy pomocy Tomiego Vercettiego odwieźliśmy go do doktora. Nie jest to jednak ostatnia wiadomość, jaką możemy uzyskać o tym człowieku. Okazuje się, że możemy go spotkać także w wykonywanej dla Reja Machowskiego misji Towarzysze Broni. Zgodnie z latami, w których dzieje się fabuła wszystkich części G T A, Phil jest znacznie starszy niż miało to miejsce w Vice City. Dodatkowo mówi nam, iż swoją rękę stracił w Nikaragui, co oznacza, że nie powiedział nam prawdy na temat kalectwa, o którym dowiadujemy się w Vice City. Za tą ciekawostkę muszę podziękować wszystkim ją nadsyłającym, ponieważ nie mam zapisane, który z was był pierwszy. Przejdźmy zatem do następnej ciekawostki.
Nothing drives down real estate prices like a good old-fashioned gang war, apart from an outrageous play.
Korzystając z okazji i przy pomocy użytkownika Seba P L Master, któremu serdecznie dziękuję za ciekawostkę, postanowiłem dowiedzieć się więcej o tajemniczym zniknięciu Donalda Love'a.
I might be going too far. I've noticed the Yakuza and the Colombians are far.
Jak wiecie, w ostatniej misji dla niego podczas cutscenki możemy zobaczyć jedynie pustą szkatułkę oraz zauważyć jego zniknięcie. Niestety słuch o Donaldzie zaginął aż do momentu ukazania się G T A cztery, do którego przeniesiemy się w celu bliższego zbadania tej sprawy. W takim układzie oddaję głos Niko. Siema, witam was wszystkich po raz drugi. Jak wcześniej mówiłem, że może spotkamy się w którymś z odcinków, raz jeszcze słów na wiatr nie rzucałem. Pojedziemy teraz przyjrzeć się pewnemu artykułowi w Liberty Tree, który powie nam nieco o dziwnym zaginięciu Donalda Love'a. Dobra, dotarliśmy na miejsce. Pora zobaczyć, co też znajduje się w dzisiejszej prasie. Jak widzicie, na pierwszej stronie widać dokładnie zdjęcie jednego z pracodawców znajdujących się w G T A trzy. Możemy także przeczytać, iż stosunek Donalda Love'a do podatków jest co najmniej nieprzyjazny. Dobra, to by było na tyle. Ja spadam i oddaję głos Claudowi.
Jeżeli wydawało się wam, że jedynym kuloodpornym samochodem w G T A trzy jest Patriot, którego dostajemy na pożegnanie od Reja Machowskiego, to jesteście w błędzie.
They smoking ahead, but I thought they'd been worse. Can't believe the yellow belly bastard left me without proper cover again. Well, three arms are better than one, so grab whatever you need.
Jednym z kolejnych kuloodpornych samochodów w grze, zresztą łatwym do zdobycia, są koszary O L.
Those plungers will be there any minute.
Aby je zdobyć, musimy wykonać dokładnie tą samą misję dla Donalda Love'a, gdzie ochraniamy Phila Cassidiego. Teraz wystarczy wsiąść do auta i powybijać wszystkich Kolumbijczyków. Przyspieszę teraz trochę misję, aby was ją nie zanudzać. Dobra, teraz dla pewności sprawdźmy, czy sztuczka rzeczywiście działa. Jak widzicie, samochód ten powinien już dawno stanąć w płomieniach, lecz tak się nie dzieje. Świadczy to o tym, iż nasze koszary O L są całkowicie kuloodporne. Dobra, pora zabrać się za następną ciekawostkę. W ostatniej już ciekawostce w dzisiejszym odcinku zobaczymy kolejny logo Rockstar. Tą ciekawostkę nadesłał mi Huic jeden, za co serdecznie mu dziękuję. Pozostaje nam teraz odnaleźć przechodnia, który wraz z sobą nosi logo na czapce.
You ever been down south?
Tym razem mamy farta i po krótkim poszukiwaniu udało mi się odnaleźć nasz cel. Tak, tak, wiem dobrze, na co teraz patrzycie, ale przyjemności po programie. Dobra, tym razem przechodzimy do studia. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek nie był tym pechowym i był tak samo dobry jak zwykle. Wypada mi też wspomnieć, że kolejną reklamę kont wygrywa dwanaście Wojteks. Nie pozostaje mi już nic innego jak pożegnać się z wami i zaprosić was na kolejny odcinek, który pojawi się już niebawem.